Patch osiem dziewięć wprowadził także trzy nowe pojazdy premium, między innymi rosyjskiego, y, Meda siódmego poziomu, Meda, czyli czołg średni. Jest to tak jakby T czterdzieści cztery, tylko że działem osiemdziesiąt pięć milimetrów. Jest to działo, które... To jest tak jakby działo z K V jeden, tylko że o sześć milimetrów lepszą penetracją, niesamowicie beznadziejną celnością, no i dwanaście i pół strzału na minutę. Porównamy go szybko do, y, T czterdzieści cztery z normalnego drzewka. Oczywiście jest różnica tierów, więc te pięćdziesiąt H P ma więcej. pięćdziesiąt jeden, y, stopni, fu, pięćdziesiąt jeden kilometrów na godzinę, no to tutaj jest bardzo podobna. pięćdziesiąt sześć stopni obrotu. Czyli naprawdę to jest bardzo, bardzo dużo. To jest niesamowicie szybki obrót. No T czterdzieści cztery, T czterdzieści cztery też ma s-, y, bardzo szybki obrót, ale ten czołg aż o czternaście stopni. T czterdzieści cztery osiemdziesiąt pięć ma także o piętnaście milimetrów gorszy pancerz na kadłubie i o pięć na wieży z przodu, bo po bokach to się nie zmienia. Szybkość obrotu wieży jest na korzyść T trzydzieści cztery ósmego poziomu. Sygnał, y, view range raczej jest taki sam, a sygnał no radia tam gorszy, lepszy ma T trzy, T czterdzieści cztery osiemdziesiąt pięć. No i rzeczywiście bardzo podobny do T czterdzieści cztery, no bo to właściwie jest T czterdzieści cztery, tylko z tym działkiem gorszym. sto dwadzieścia sześć milimetrów penetracji, no to nie jest chyba jakiś s-, bardzo słaby wynik w porównaniu do innych, y, czołgów tego poziomu. Następnym czołgiem, y, premium jest uderzająco podobny do Hellcata czołg Type sześćdziesiąt cztery. Jest to light tank szóstego poziomu. Jego dane to jest pięćset osiemdziesiąt, y, punktów życia, pięćset, y, moc silnika, to jest siedemdziesiąt dwa i pół kilometra na godzinę max speeda, pięćdziesiąt sześć stopni obrotu. Kolejny czołg, który ma naprawdę bardzo dobry obrót. No, no i super, super pancerz, po prostu no wszystko się będzie oczywiście dingać. No, w-, ten czołg ma chyba taki sam pancerz jak Panzerkampf drugiego poziomu. Dokładnie, no przód kadłuba jest, no ale ten czołg będzie prawdopodobnie odróżniać się bardzo dużą mobilnością. Wspaniałą mobilnością z tego, co tutaj widzę. No i jego działko Takie tam sto dwadzieścia osiem milimetrów penetracji i sto piętnaście średniego damage'u. Następnym czołgiem jest piąty tier japoński. Jest to pierwszy czołg japoński w tej grze, Type trzy Chi Nu Kai. Jest to czołg średni, posiadający działo sto dwadzieścia cztery milimetry penetracji, sto dwadzieścia pięć milimetrów, y, sto dwadzieścia pięć damage'u, dwanaście strzałów na minutę, zero trzydzieści siedem celności, no to nie jest jakiś zachwycający wynik. dwa trzy celowania, no to też nie jest bardzo słabo, ale to też nie jest jakiś, y, nie wiadomo jak dobry wynik. Pancerz. No pancerz nie jest jakiś zły. Hmm, pancerz, yy, opancerzenie wieży jest dosyć dobre, na kadłubie też nie jest najgorsze. Boki i tył podstawiają dużo do życzenia, no ale to są boki i tył w końcu. Chociaż tył wieży nie jest chyba jakoś słabo opancerzony. czterysta metrów sygnału, ale trzysta pięćdziesiąt zasięgu widzenia. Stwierdziłem, że, za-, że zagram tylko po jednej bitwie, y, każdym z tych czołgów premium. A dobra, z-, za chwilę pokażę bitwę nowym premiumem chińskim. Jeszcze tylko walnę sobie jakąś siatkę kamuflażową. Dobra. Ta załoga też nie ma tutaj czego szukać. Mam własną, lepszą, fajniejszą. Ona się tutaj schowała. No i już widzę, że będzie lipa, bo nie mam tylu. Nie ma tylu yy, załogantów. Znaczy ma więcej, znaczy lepiej więcej niż mniej, żeby można było wszystkich szkolić. To jest Type pięćdziesiąt osiem. Nie mamy lepszych gra... No nie ma. No dobra. Który z nich najlepszy? Ten jest z nich najlepszy. Ale to nie, to ten jest... Boże. Ten jest od Light Tank. Dobra. Także za chwilę wejdę do bitwy. Już jestem w bitwie. Mm, oczywiście, jakby inaczej, większość pojazdów to Type'y i T czterdzieści cztery. Chociaż i tak teoretycznie powinno być ich więcej, bo gracze powinni testować, no ale z drugiej strony lepiej jest dla tych, co testują, jak, ty, jak, jak jest większa różnorodność w czołgach, tak? Że nie strzela tylko T czterdzieści cztery do T czterdzieści cztery, bo takie testy byłyby naprawdę bez sensu. Dobra, teraz zobaczymy jego prędkość. Obrót wieży. No, szybszy niż w Hellcacie, ale do Hellcata podobny. Strzela co trzy sekundy. Bez ramera i bez grilla.
Pojadę jakoś. Dużo jest tych typów, naprawdę no. Boję się, że jak tam wyjadę, to mi coś sprzątnie i nie pospotuję. Ale z drugiej strony trzeba spotować. Mam nadzieję, że będę mieć support. Y, opuszczenie działa wydaje się być dobre. Tak. Nie tylko wydaje się, ale też jest. O. Ła. Szaleństwo. Z rozmachem, można powiedzieć, ten damage. Średni. A to jest light tank, tutaj jest do, do spotowania. Boże. Weźcie go. A. No, wzięliby i strzelili, nie? Wzięliby i strzelili. W końcu są... Jasna cholera. W końcu są tymi... Mm, dla kogo ja spotuję? Dla kogo? Ja się pytam. Bardzo dobrze. Podoba mi się ich refleks. Oczywiście strzelam z golda, no bo to jest light tank, jeszcze by mnie na dziesiątki wyrzuciło i... I kicha. No i wzięli, strzelili, a nie, do jasnej cholery, nie wiem na co oni... No! I o to chodziło! I tak trzeba było od razu, a nie. Czekać nie wiadomo na co. Nie wiem, ja tu spotuję i robię damage. To jest... Co jest? To jest. Dobra tam. Jedź pierwszy, bo ty, ty tyle masz przecież H P, a nie ja. Co? Jakim prawem? Mój flash w deszczu, mój flash w deszczu. Chwila, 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 właśnie, bo to jest dobry pomysł. Nie, tam jest kilku gości. Nie ma co się obawiać. Że z drugiej strony, jak tak ruszymy sobie radośnie ich na ich bazę, to oni nas wybiją po drodze, jeśli są minim, mają minimum rozumu, minimum. No, że na te... Dobra. Wow. Ten damage mnie rozwala. Ale już tyle się nagrałem light tankami, że nawet na te T dwadzieścia jeden da się zrobić dwa tysiące damage na dziewiątkach, tylko trzeba po prostu dobrze zagrać i mieć golda na nie. A ostatnio na T siedemdziesiąt jeden w osiem osiem bodajże znerfili goldową amunicję na T siedemdziesiąt jeden. No, powtórzyłem się w sumie chyba. No i przy dwustu dziesięciu, na goldzie nawet, dwustu dziesięciu metrach penetracji jest ciężko przebić jakiś dziesiąty tier. Nie, że to nie, to nie jest niemożliwe, nie? Nic, nic takiego nie mówię, ale jest ciężko.
Fajny ten czołg. Sra po takie dwadzieścia... Sra po takie. Mm, po sto dziesięć tak sobie strzela. Kurde, tego H P to te... Nie mam zbyt wiele, ale ten obrót jego, łohoho, zwrotność po prostu... To jest coś niesamowitego. Dobra, jadę jakoś. Dałbym... O cholera. Tym naprawdę ciężko się manewruje. A to jest bardzo ważne, jak chce się spotować. Ten czołg niby ma te siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, tak, ale no rozpędza się... No dobra, mam pięćdziesiąt na godzinę. Dobra, jest okej teraz, jest okej. W pewnym momencie było już naprawdę... Już myślałem, że... Nie wiem, chyba niezbyt dużo pospotowałem w tej bitwie. No ale są bitwy, w których się więcej strzela, nawet light tankiem. Jest osłonięta optyka, jest ta cała... Te, y, okulary, binokulary. Sunglasses, jak niektórzy mówią. Bo jasne, po co ja staję? O, celność w locie jest naprawdę dobra. Z biodra. No i jedziemy dalej. No weź mi. Traf. Teraz, Edward. No nie, no gdzie tym pociskiem? Cholera. No i... Dobrze! Tak cię uczyłem. I teraz... No ty, no, ładowniczy, kurde. Zamiast grać mógłbyś... No dobrze. Chyba dobre bitwa. No, powiedzmy. Walnę screena, może się kiedyś przyda. Nigdy nic nie wiadomo. No, a to jest zaskoczenie. Zobaczcie, wywaliłem dwadzieścia jeden pocisków, szesnaście tylko y, spenetrowało. Zadałem tysiąc osiemset obrażeń, a wyszedłem dwa tysiące na plusie z premką. Bez premki wyszedłbym osiemnaście tysięcy na minusie. To nie jest wcale źle. Yy, wracając jeszcze do działa, ten czołg ma na goldzie sto siedemdziesiąt siedem milimetrów penetracji, czyli było ok, bo to były siódme tiery. Oczywiście mogłem nie grać z goldem, no ale zrobiłem tysiąc osiemset obrażeń, to jest chyba warte swojej ceny. Ta cała konfederatka. Jest ok. Dobra, jestem. Teraz pokażę wam gameplay T czterdzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Załadowałem sobie na niego gdzieś tak po połowie golda i apeków. No z heków nie będę raczej strzelać. Przynajmniej nie na testówce. No, na apekach to on ma zabójczą penetrację, aż sto dwadzieścia sześć. Muszę sobie przypomnieć, ile też T czterdzieści trzy miał tej penetracji. Pewnie w podobnej, zachwycająco dużych ilościach.
O, i nawet więcej. A T czterdzieści trzy wspominam dobrze. Ale tu chyba gold pójdzie w-, pójdzie w ruch, bo sto dwadzieścia sześć milimetrów penetracji to jest śmieszna penetracja. No i jestem teraz na Beju, w klasztorze, a dokładniej niedaleko klasztoru. I teraz tylko się modlić o to, żeby była dobra bitwa. Wyrzuciło mnie na szczęście na topie, no trochę sobie poczekałem, aż mnie wyrzuci na topie, ale w sumie sporo osób gra na tych tierach, więc tylko było pół minuty. No i tak dłużej, yy, czekałem niż na normalnym serwerze. Na normalnym serwerze to po sekundzie wyłączam matchmaking, bo inaczej mnie zawsze wróci na dziesiątki. Ja głównie gram, gram teraz tierami ósmymi i dziewiątymi, bo expię T dwadzieścia osiem i, yy, T pięćdziesiąt cztery drugą dziesiątkę robię z T pięćdziesiąt cztery. No i właśnie rzucam je tylko na dziesiątki. Wracając jednak do tej bitwy, widać już, że no czołg jest mobilny, no ale to jest C K T czterdzieści cztery. A że T czterdzieści cztery mi się bardzo podobał, to wydaje mi się, że te-, ten czołg spodoba mi się również. Co prawda ma gorszą penetrację i gorszy damage na strzał, no ale jest o tier niżej. Więc powinno być ok, a jeśli nie, no to oczywiście możemy brać golda. Z drugiej strony nie wiem, czy jest mi potrzebny premtank mm, ruski med. Bardziej bym potrzebował T D K yy, premtanka, no ale to tam jest takie sobie tam. Fajnie, fajnie gąsienicy. A tu akurat było lucky. No, co, co ja robię? No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jeśli sto dwadzieścia sześć milimetrów penetracji jest za słaby, żeby przebić od boku tego dziada, to ja chyba będę musiał użyć jednak tego golda. Jeszcze chwilę poczekam. Dobra. Bo się, o, zwinął się ktoś ode mnie. To jest naprawdę miła sprawa, miła. Też się od niego odbiłem. Nie ma bata, trzeba będzie chyba golda załadować. Ja nie chcę tutaj... Mm, unikam używania golda, żeby pokazać tak jakby, no... Jak tym czołgiem będzie się jeździć, nie każdy używa golda. O, dobra, znalazłem.
Powinienem na niego wyjechać, powinienem na niego wyjechać, ale się boję, że, się, że wyjadę i się nie będę przebijał. Takie wyjazdy jak robię T pięćdziesiąt cztery, czyli bardzo, ale to bardzo agresywne, no to muszę mieć pewność, że się przebiję, a tutaj nie mam tej pewności. I cały czas mam w głowie to, że raczej się nie przebiję. No dziesięć do trzech wygraliśmy. Nie pokazałem widzieliście zalet tego czołgu, ale powiedzmy, że chodziło mi o to, żeby pokazać, jak tym czołgiem się jeździ, jak on na przykład obraca wieżę. Opuszczenie działa. O, kapują na bazę. How terrible, pewnie przegramy tą bitwę. Dobra. Nie wiem, naprawdę. Co mogę jeszcze o tym czołgu powiedzieć? Widzicie najlepiej. No penetracja, no jak to penetracja sto dwadzieścia sześć milimetrów, no to to chyba nie ma większych złudzeń, żeby, że to sobie będzie radzić, nie? Z tam ósmymi, dziewiątymi tierami. Jak tutaj bok wieży ewidentnie poszło, no musiał go ramować, musiał. Ja nie mogę sobie zrobić tym damage'u. Tak się zastanawiam teraz, czy zagrać jeszcze bitwę na goldzie, czy nie. Powiem, po-, powiem tak. Ten czołg ma na goldzie, yy, sto sześćdziesiąt siedem milimetrów penetracji i jeśli będziecie grać, yy, na goldzie tym czołgiem, no to będziecie się przebijać. Jeśli będziecie grać tą amunicją, to to będzie naprawdę randomowa amunicja. Ostro po weak spotach. Będziecie musieli naprawdę się pilnować, żeby te weak spoty strzelać, bo no to nie jest, yy, wcale nic fajnego, sto dwadzieścia sześć milimetrów penetracji. To jest zabawa. T czterdzieści trójka ma sto czterdzieści cztery bodajże i było nią całkiem tak z tą penetracją próżniej. No ale jak ktoś na przykład chce grać for fun albo dla ekspienia załogi, dlaczego głównie według mnie służą czołgi premium? Bo zarabianie kasy to jest przy każdym czołgu premium, a za ekspienie załogi tylko przy danym typie czołgu, więc jeśli ktoś gra, żeby ekspić załogę, to może grać spokojnie na goldzie i będzie wychodzić, myślę, że na plus te kilka tysięcy z premką. Tu jeszcze wyniki po bitwie od razu podam, no to beznadziejna bitwa w moim wykonaniu, no nie ma się co oszukiwać. Z drugiej strony też nie miałem za bardzo okazji, żeby ten damage zrobić, a jak już strzelałem, to proszę bardzo, osiem strzałów trafionych, a trzy penetracje. Ym, hmm, kupiłem chyba wcześniej ammo, czy nie wiem, to na nic nie kosztuje. Nie, kupiłem chyba coś wcześniej, bo tak, miałem kupione za, y, ammo wcześniej. Nic nie zapłaciłem ja na tą bitwę. No dobra, jeszcze zagram bitwę tym Ching Chang Chongiem i będzie koniec. No i dobra, już powoli kończę. O!
Dla ciekawych onigiri to jest odpowiednik Coca-Coli, czyli dodaje dziesięć procent. Co ja robię? Dodaję dziesięć procent do tam różnych tam takich tam yy, statystyk. O, tego słowa mi brakowało. No a na piątym tierze mi to się raczej nie przyda. To jest chyba wszystko. Wchodzę teraz do, do bitwy. I zobaczymy. Pewnie losować mnie będzie spo-, długo. No i jestem w naszym piątotierowym Ching Chang Chongu. Śmieszny jest ten karabinek. Oczywiście off top. Ile to ma peny? Ho, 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 nie, nie, nie. Ja naprawdę... Ja rozumiem to wszystko, ale chyba z Golda będę strzelać. Chociaż E dwadzieścia pięć. O, ten się odezwał. Oj. Tak. Już zagrałem nim jedną bitwę. I doznałem szoku. A dokładniej wygląda jak... Yy, chodzi mi o obrót wieży, oczywiście. Wygląda jak amerykański T D. I powiem jeszcze jedną rzecz, że ten czołg ma mobilność całkiem całkiem. Nie jest szybki. Jak na meda jest wolny. Jak na meda jest wolny. No i obrót wieży to jest żart tutaj. Ale pancerz jak na meda ma całkiem całkiem, więc nie wiem, czy to jest med w końcu, czy katek. Niby pisze, że med, ale... Z drugiej strony pięćdziesiąt y, stopni pod kątem prostym. Nie jest nic zachwycającego. Ale ja ma naprawdę nie gram na tych tierach, więc się nie za bardzo orientuję, jakie tam parametry mają działa. Pamiętam tam kilku dział B D R-a, K V K, T jeden H T. No i działo tego czołgu nie wypada jakoś słabo. pięć, pięć pół sekundy po sto dwadzieścia pięć damage'u. Mam nadzieję, że nie padnę. Jestem tutaj off-topem. No i boję się, że moja kariera może być to krótka. Mam czterysta osiemdziesiąt H P, czyli akurat, akurat tak sobie strzeli na przykład taki Nashorn to jest? Nie. Nie wiem, co to jest, ten siódmy tier niemiecki T D. To chyba na dwa strzały.
Jak to się obraca na piasku? Tak to obraca wieżę, a właściwie nie obraca. Chciałem powiedzieć też, tak to strzela, ale na razie nie ma okazji. No, zobaczmy, jak to... Yy, jaki rozwalony jest celownik. Naprawdę, mistrz, mistrz celności. A, bo to jest szósty tier. No, ja jestem na piąty. Nie no, te pociski, no to działo to z celnością nie ma nic wspólnego naprawdę. Jeszcze się zastanawiam, coś po artyk... Fu, architekt jak zrobił to działo. O, raszują lewą, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jestem zadowolony z was. Shit. Bo przyjechał damage i nie musiałem się nawet daleko ruszać. A ruszać się tym gdziekolwiek to jest naprawdę ciężko. Ja bym naprawdę chciał zagrać, ale y, kilka bitew tym czołgiem pokazać, ale głównie chcę pokazać po prostu, jak ten czołg się zachowuje na drodze. Wow, jeden strzał mi tutaj. Strzał, strzał, strzał. No jeden. Ładny. Dobra, jedzie ten E dwadzieścia pięć. Yy, mi chodzi o to, żeby pokazać, jak ten czołg się rusza. Nie o to, jak nim grać, bo no musiałbym wypróbować kilka bitew. Ale z honorem. Jeszcze jeden strzał. Dobra. Nie no, bitwa była przesądzona od razu. Yy, czołg ładuje szybko, penetrację ma... Okej. Jak na piąty tier okej. Potrafi przebić, potrafi zadać damage. Czołg jest moim zdaniem jak na meda. On za wolno, to nie jest med. To jest coś pomiędzy medem a hatekiem. Nie jest to typowy med na pewno. No i damage, no, no żart tak po prostu, tak? Ale już naprawdę nie będę tym więcej jeździć, bo trzeba czekać prawie minutę, żeby wylosował piąty tier na testówce, więc no nie będę się męczyć tutaj więcej. Także dziękuję za oglądanie, do widzenia i do zobaczenia.